No to jedziemy. Pokazuję grupkę gołębi, które wysyłam. To jest 14 żniwiarzy. One między sobą różnią się około tygodnia. O tych jednych piórkach ktoś tu zwraca uwagę, więc te najmłodsze cały czas są w rozwoju, ale już te 26-dniowe to już te ogony jedno piórko mają. Czym starsze, ta muskulatura jest stabilniejsza. A więc ta grupa gołębi przygotowana na loty. Kolega Piotr będzie intensywnie nimi lotować i o to chodzi. Tu jest muskulatura już właściwa, czuję wibrujące mięśnie pod spodem. Jest ten gołąb już idealny. Oczywiście zależy, w jakiej pozycji się gołębie trzyma. On w pewnym momencie rozczapierza, w innym podnosi do góry, czyli taka prawidłowa budowa jest. Bardzo dbam o to, ten gołębnik jest zbudowany na linii Flora Vervoorta, <clears throat> oświeżany gołębiami linii Jansen. One szczególnie uwielbiają loty 500 km pod lekki wiatr, taki jak dzisiaj wieje, idzie bowiem prąd atmosferyczny. One są w jednym habitusie, wyrównane są. Ten białolot akurat jest cokolwiek większy. Wcześniej panu Bogdanowi wysłałem troszkę większe. Ja natomiast lubię gołębie na średni dystans, średnie. I one tej budowy praktycznie nie zmieniają. Tak jak szczep linii Jana Ardena. One zawsze będą jednakowe. Jest to po prostu ugruntowany szczep poprzez intensywną pracę hodowców na przestrzeni dziesiątek lat. A więc, żeby zbudować swój szczep, trzeba zakupić po prostu gołębie już wyselekcjonowane od mistrzów. No, tak więc grupka 12 gołąbków. Przy okazji coś więcej opowiem, w jaki sposób przeprowadzam tutaj wychów tych młodych, żeby były w takim zdrowiu. No, ale nie róbcie tu ciszy, nie róbcie. No, cichutko. No, cichutko, bo zaraz będziemy z bliska się przyglądać, jak one wyglądają. A tu już pudełka przygotowane dla pana Krzysztofa ze Śląska. Tam będzie 5 żniwiarzy i 2 nakrapiane. To będą wyżymacze, ale z linii Leo Heremansa i dla pana Zygmunta już wcześniej obiecane 2 parki. W następnej kolejności takie małe grupki dla kobiet, czyli pani Teresa 2 parki i Zuzia 2 parki.